Tak, słucham, czy mogę pomóc?
E, Dzień dobry, z Bogdanem rozmawiam?
Tak, Bogdan.
No witaj królu, słuchaj, dzwoniłeś do mojej żony Magdaleny i, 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 i próbowałeś jej cze, cze- czego, czegoś nauczać. Proszę, chciałbym usłyszeć tą twoją naukę teraz.
No dobrze, powiedziałeś mi, że jestem królem, ale ja ci jeszcze mówię, że jestem książę Bogdan. Moja żona dwadzieścia lat jeszcze nie wraca. piętnastego marca będzie dwadzieścia lat, jak wzięła dwóch synów. Odeszła, ale mam nadzieję, że Chrystus połączy moją rodzinę i będę królem.
Mhm.
Objawienie pięć dziesięć, będziemy królować na ziemi, królu. Bo Chrystus, tak,
Ale powiedz mi, powiedz mi skąd jesteś, kim jesteś i skąd wziąłeś mój numer, numer telefonu mojej żony.
jest, jestem z, Rud, z Rudy Śląskiej i, i tu jest takie czasopismo z od Wolnych Chrześcijan, Łaska i Pokój, dwa tysiące trzynasty rok.
I znasz ją po imieniu. Mhm. Mhm.
No i tu są takie numery różnych e, tych telefony.
No. Aha.
I tutaj jest ten numer wpisany, tak? No i tak sobie dzwoniłem, bo chciałem się dowiedzieć o tym nowonarodzeniu. Jak ktoś jest nowonarodzony, że nie może umrzeć, bo Chrystus nie może nas uśmiercić, bo Judasza nie uśmiercił, a Judasz się sam uśmiercił, bo zdradził prawdę. Nie uprawiał seksu, on zdradził prawdę. Dlatego prawda Chrystusa nas wyzwala. Pięknie, że powiedziałeś mi królu, czyli ty jesteś królem, masz żonę królową i królować znaczy służyć, ale nie ma nic wspólnego z panowaniem, które teraz przemija, bo Chrystus dał nam służbę i dla królowania mam być w nienawiści u wszystkich. Tak jak Chrystus, apostoł Paweł, taka nienawiść za prawdę dla Chrystusa, ale rodziny, co Bóg złączył, nie będą świadkowie Jehowy rozbijać księża, bo przykład jest z góry, nie? Jak Chrystus połączy moją rodzinę, to ja wtedy będę pierwszą rodzinę jako błogosławioną, no bo Chrystus ma swój plan, porządek, nie? I ja nie jestem lepszy od ciebie, nie jestem lepszy, czuję się grzesznikiem, czuję się niegodny jak Mojżesz, ale wiem, że czas się wypełnia i coś się stanie, że kłamstwo straci moc, ale prawda, każdy zobaczy prawdę w sumieniu, w sobie i w rodzinie. Jak masz rodzinę, to jest cały Bóg, to jest w rodzinie, bo mąż, żona i dzieci to jest cała boskość, uczucia i tak dalej. Bo Bóg stworzył rodzinę, a teraz ten system, co oni nam tu wprowadzą, no,
A powiedz mi, mhm, a powiedz mi, skąd ty bierzesz te swoje pojęcia?
no duch prawdy przeze mnie Chrystusowy przemawia.
To, że, to, że, to, że mąż, żona, dzieci to jest, to, to jest pe, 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 prawdziwa boskość.
No bo masz spacerki, obiadki, seks, wszystko, ten spokój Boży i ta radość, że dzieci, że wnuki, że to jest to, to ten spokój Boży, tak?
Tak?
Jak w miłości działamy, tak?
A czytasz, czytasz pismo, tak? Czytasz pismo, pismo?
No ja, ja wykładam Słowo Boże, siedzę trzydzieści lat już w tych rzeczach i no, wykładam, no teraz tobie, bo świadkowie Jehowy, jak stoją na stojakach, to właśnie
Gdzie? Gdzie? Ale to, ale to dzwonisz, dzwonisz po ludziach i takie rzeczy mówisz?
no mam siedemset numerów do Świadków Jehowy z internetu, mam do Radia Maryja, do tych, co tam też podawali w tym Radio Maryja. Teraz y, dzisiaj te czasopismo, ojciec mówi weź i dzwońcie, no to dzwonimy, no i tak dalej.
Mhm.
No i tak działa duch.
A ty nie jesteś sam?
Słucham?
Ty masz, współpracujesz z kimś, nie jesteś sam?
No, siostra Urszula jest moja siostra ukochana w Chrystusie naszym Ojcu Emanuelu. Ma męża, dwie córki, który też czeka, że mąż się dołączy do prawdy Chrystusa, będzie królową. Ale też moja żona, jak wróci, to dopiero będzie łączenie tych doskonałych i wzór będzie, że rodziny będą przykładne, będą świecić prawdą, miłością i, i tak dalej. Bo teraz nie ma wzorów rodzinnych.
Ale dobrze, no to powiedz mi, skoro, skoro twoje, twój sposób myślenia jest taki prosty, jest taki błogosławiony, jest taki prawdziwy, oparty o Biblię, to powiedz mi, e, dlaczego jesteś sam?
No bo apostoł Jan był sam na wyspie Patmos dziesięć lat, nie opuszczał wspólnych zebrań, był połączony w duchu prawdy. No i apostoł, ten Chrystus powiedział, że będziemy cierpieć, żeby wejść do królestwa. Ja do, do, do te uznałem, znaczy Chrystus mnie o, o śmierć,
Mhm. A powiedz mi, w jakim, ile masz, ile masz lat, ile masz lat?
pięćdziesiąt sześć lat mam, otarłem się o śmierć, Chrystus dał mi, zmartwychwstałem po trzech dniach, ten, przeżyłem ten trzy dni, byłem takim śmierci klinicznej. I żona mnie zostawiła po dziesięciu latach, bo system Świadków Jehowy rozbił moją rodzinę. Ale Chrystus mówi, masz kochać Świadków Jehowy, głoś im prawdę. A oni się boją, ze stojakami uciekają i tak dalej. I nie wiedzą, co robić. Policja.
A ty masz prawdę?
Chrystus ma prawdę, jak pójdziesz za mną, to zginiesz, jak pójdziesz za Chrystusem, co apostoł Paweł go głosił, to jesteś nieśmiertelny, bo Chrystus się nie zmienia, ten prawdziwy. Nie katolicki, co się...
Czyli ty nigdy, ty nigdy, ty nigdy nie umrzesz?
Co?
Ty nigdy nie umrzesz?
Objawienie dwudziesty rozdział, szósty werset, no jakbyś mnie zamordował siekierą, to był na pewno tak, Chrystus był zamordowany, on nie umarł, tylko był zamordowany, nie? Bo Chrystus nie umarł, on był, z, z, prawy bok mu przebili, nie? No. Także, no chodzi o to, że w, w, był zamordowany, to jest różnica.
Nie, a Chrystus nie umarł.
Jan Paweł drugi umarł ze starości.
Ale nie umarł.
Nie, był zamordowany.
Ale nie umarł.
Jako baranek na, nie umarł, był zamordowany, wiesz?
Ale, ale... Bogdanie, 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 wiesz, ja nie wiem kim jest.
On, on by nigdy nie umarł, bo nie miał skalania, grzechem nie był skalany.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Diabeł go nie skusił.
Poczekaj.
No.
Poczekaj, poczekaj, Bogdanie. Wiesz co, może te wszystkie numery, które masz, połącz się z tym numerem mojej żony. Będzie może na razie, na razie odrzuć, wymaż. Weź sobie może taki tydzień w, w ciszy z Bogiem, wiesz, i, i porozmawiaj z Nim, bo, bo słyszę cię, wiesz co, i słyszę, że jesteś bardzo, bardzo zagubionym człowiekiem. E, Mówisz rzeczy normalnie z kosmosu, a powołujesz się na pismo, wiesz, i, i, i szkoda ciebie, szkoda twojego życia. E, tak ci mówię, wymasz proszę, jeśli nie, to wymasz mo mojej, mojej żony numer telefonu, nie chcę, żeby do, do niej dzwonił. E, jeśli chcesz do mnie zadzwonić, e, śmiało możesz, ale mówię ci, weź sobie taki czas, cichy czas z Panem, na tydzień czasu, nie dzwoń do nikogo.
Ale z Panem?
Czy uznaje?
E, e, i, i,
Uznajesz króla, króla, bo przyjdź królestwo. Pan panuje, król króluje.
a,
Ja mam króla Izraela, ty masz Pana, mówisz.
weź, weź, <laughs> weź, wiesz co, e, Bogdanie, e, Kogo mam, to mam. Ale mówię ci, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co tobą kieruje, nie wiem, jaki to
Jeden Bóg.
No król Izraela, ten prawdziwy, co za nas cierpiał rany na Golgocie, oddał życie.
tobą kieruje, ale
Chrystus, król Izraela, którego zamordowali żydostwo, bo prawdziwy Izraelita, w którym nie ma fałszu, przyjęli. Miał jedenastu uczniów, później siedemdziesiąt dwa. I na zesłaniu ducha ile było? Na zesłaniu ducha w pięćdziesiąt dni po zmartwychwstaniu. Ile było?
wiesz, e,
Ile było osób? Powiedz mi.
wiesz, e, powiedz mi, narodziłeś się na nowo?
Tak, ja się naradzam na nowo i poznaję prawdę, a prawdą absolutnie.
Naradzasz czy narodziłeś się?
Cały czas się naradzam i walczę z grzechem, sam siebie zbawiam i tych, co mnie słuchają.
Widzisz, dlaczego?
Chrystus już zbawił wszystkich.
Sam siebie, sam siebie zbawisz.
Tak, bo ciebie Chrystus już nie zbawi, bo On dokonał zbawienia dwa tysiące lat temu.
No widzisz, nie, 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 Bogdan, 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 wiesz, powiem ci tak, opamiętaj się, chłopie, mówię ci, wycisz się trochę, weź Boże Słowo w rękę, w pokorze, wyrzuć te pomysły, które masz, bo to są śmieci.
Teraz patrzy na ciebie, co ty z nim zrobisz, z jego nauką. Jaki przekład mam wziąć do ręki, Słowo Boże, jaki przekład?
E, e, wiesz co, ja, <laughs> jaki przykład, ja, ja czytam Brytyjkę, jest wystarczająca.
Ja mam Brytyjka, sześćdziesiąty szósty rocznik, ta Brytyjka nowoczesna, co skłamali.
E, także,
Także Chrystus jest najważniejszy.
no, weź sobie Ewangelię Jana trzy trzy, weź sobie Ewangelię Jana trzy trzy, nie jesteśmy braćmi.
A jak masz na imię, bracie? Bo ja mam Bogdan. Ja na trzy trzy, no bo na... No ja, ja w Chrystusa wierzę żywego i jak się nawrócisz, to będziesz moim bratem i jeszcze już królem.
Nie jesteśmy braćmi. Nie, ty się, nie, ty się, nie, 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 słuchaj, braćmi nie jesteśmy, ale możemy być, to zawsze drzwi są otwarte.
Ale w, w Chrystusie możemy być, bo bliźniego swego obok ciebie mamy szanować, miłować jak Samarytanin, pomagać.
Także, także Bogdanie, czytaj Boże Słowo.
Jak masz na imię, bracie? Bo ja cię zapiszę, jak masz na imię, bo mogę do ciebie dzwonić.
Bratem, nie, bratem, braćmi nie jesteśmy, jesteśmy kolega, możemy, jesteśmy po prostu e, braćmi w Adamie, o, ale, ale nie w Chrystusie.
W Adamie, ale w Chrystusie, jak mamy życie w Chrystusie. Ja wierzę w zmartwychwstanie pierwsze, objawienie dwudziesty rozdział, szósty werset.
Także, także, mm, także wiesz, proszę nie dzwoń do mojej żony.
Ale do ciebie zadzwonię, jak masz na imię, zapiszę ciebie, bo do żony nie będę dzwonił.
E, e, nie, to słuchaj, do mnie co najmniej tydzień też nie dzwoń.
No, no tydzień, no dobra, tydzień, no.
Zrób tak, jak ci powiedziałem. Wycisz się, tydzień, nie dzwoń, nie dzwoń do nikogo.
Czy na święta, jak Jezusek się narodzi, mogę zadzwonić. U katolików się rodzi, a nie lubię, niena, nienawidzę świąt, wiesz, nie obchodzę świąt.
E, może lepiej nie. Nienawidzisz, no, no widzisz.
Nienawidzę waszych świąt, Amosa pięć, osiemnaście do dwadzieścia jeden.
Dobrze, e, Bogdanie, tak mówię, wycisz się trochę, nie dzwoń do mojej żony. Jak będziesz chciał do niej zadzwonić, to zadzwoń. Ale, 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 ale srogo błądzisz, srogo błądzisz.
Jak masz na imię, bracie, zapiszę. No to mnie nawrócisz, bo wiesz...
Także ja jestem,
Tak, masz ducha.
ja cię nawrócić nie mogę, prawda cię może nawrócić, także dobra, Bogdanie,
Ale nawrócisz mnie, bo większy mniejszego naw... Jak masz na imię, braciszku, powiedz.
ja <laughs> braćmi nie jesteśmy, powtarzam.
Ale będziemy, bo Chrystus połączy jeden pasterz, jedna owczarnia.
Także, jeśli się opamiętasz, Przyjmiesz prawdę, przyjmiesz tego
Będziemy, braćmi. No ja się pamiętuję, dlatego nawracasz mnie, ja przyjmuję. Tydzień się wyłączam, wyciszam i...
Nie, ty się, ty się, ty się nowo, ty się nowo naradzasz, a Boże Słowo mówi, że musisz się na nowo narodzić.
No ja, ja się, a ty się, jak się narodziłeś na nowo, to nigdy nie umrzesz, wiesz, bo jak się narodziłeś, to nie umrzesz, bo Chrystus zniszczył raz na zawsze śmierć, dokonało się, osądził świat, zbawił.
Raz na zawsze. Także, dobra, Bogdanie, słuchaj, bo ja, bo ja mam tutaj trochę pracy, nie mam czasu, tak żeby teraz ten... Weź sobie tydzień czasu ciszy z Bożym Słowem.
Ale tydzień, tydzień, chyba cztery tygodnie, bo co chwilę mówisz tydzień, tydzień.
Proś Pana, aby cię pokierował.
Ja doliczę te ty, to cztery już miesiąc mam, czy się wycisz.
No, dobra, naprawdę, Bogdan, nie mam czasu się z tobą teraz sprzeczać, nie dzwoń do mojej żony. Proszę cię raz.
A zazdrosny jesteś o żonę, no nie bój się, ja mam, czekam na moją żonę.
Do widzenia. Nie, nie. No, no, dobra, do widzenia.
Nie lękaj się, braciszku, Chrystus cię kocha, Bóg Ojciec Abrahama, Izaaka, Jakuba, Król Izraela.